Hej, nie sądziłam, że będę nagrywać filmik kiedykolwiek o kwiatkach, ponieważ ja totalnie nie mam ręki do kwiatów, ale chciałabym Wam dzisiaj pokazać taką moją mini kolekcję sukulentów. Sukulenty to są takie malutkie kwiatki, znaczy są i większe, ale mi te najmniejsze chyba się najbardziej podobają. I teraz w ogóle dlaczego na ich punkcie tak trochę zwariowałam? Otóż sukulenty to takie kwiatki, które są mało wymagające. Czyli na przykład teraz w okresie zimowym można je podlewać raz na miesiąc, na wiosnę troszeczkę częściej, dużo też zależy od rodzaju sukulentów. No ale ogólnie są, wiecie, mało wymagające, <laughs> więc jest szansa, że ich nie wykończę. Jako ciekawostkę mogę Wam dodać, że każdy kaktus jest sukulentem, nie odwrotnie. Nie każdy sukulent jest kaktusem, ale każdy kaktus to sukulent. No a tutaj mamy takie różne sukulenty. To był mój w ogóle pierwszy sukulent. On nieźle rośnie i to jest z tego, co pamiętam, bo ja cały czas, że tak powiem, jeszcze staram się załapać, o co w nich chodzi. To jest grubo zwany drzewkiem szczęścia. I on, słuchajcie, to było maleństwo, a on już całkiem nieźle sobie przyrósł. Ale mam nadzieję, że nadal zostanie w miarę mały. Ale teraz Wam jeszcze pokażę kilka innych. Tu jest na przykład Echeveria. I też co ciekawe, to też jest ten rodzaj, znaczy w zasadzie nie wiem jak to powiedzieć, ten rodzaj, ale inna odmiana, bo w ogóle one występują w wielu odmianach i one są w ogóle piękne, kolorowe, każdy troszeczkę inny. A więc zobaczcie, ten jest już na przykład całkiem spory, a ten będzie niedługo kwitł, przynajmniej mam nadzieję, że mi zakwitnie. Tutaj Wam pokażę jeszcze jeden, który nazywa się Szczęśliwy Groszek. Też bardzo ciekawy. Swoją drogą ja mam dosyć duży problem z dobraniem do nich odpowiednich osłonek do doniczek, bo teoretycznie, jeżeli chodzi o sukulenty, to nie można ich przelać i najlepiej też, jeżeli ta ich ziemia jest taka mocno przepuszczalna, tak? Czyli że nie trzyma za bardzo tej wilgoci, żeby tam nie gniły korzonki. Więc najlepiej, jeżeli mają osłonkę i są wsadzone w doniczkę. <laughs> Powiem Wam, że cały czas nie mogę dobrać do dobrej wielkości doniczek do osłonek i odwrotnie. Więc tak właśnie sobie kombinuję z kubeczkiem, ale muszę się przyznać, że wygląda całkiem fajnie. I jeszcze chciałam Wam pokazać to, co dzisiaj przyszło. Zobaczcie, jakie maleństwa. Jak pokazywałam właśnie na Insta Stories, to chcieliście więcej o nich usłyszeć, więc pokazuję. Zobaczcie, ten ma taki lekko różową barwę. Ten w ogóle ma być potem biały z różowymi końcówkami. Teraz jest taki trochę zielonkawy, więc też śmieszny. Ten jest jak trawka, <laughs> taki zielony. Swoją drogą one u mnie stoją, nie wiem czy tam będziecie widzieć, w takich domkach na parapecie, bo one ogólnie na parapecie latem i zimą jest im dobrze, powinno mieć słonecznie i niezbyt wilgotno, nie mogą mieć ciemno.
I jeszcze pokażę Wam dwa, które są po prostu przeurocze. Maleństwa takie, malutkie i są ciekawe. Ja mówię, że teraz one do mnie dzisiaj przyszły, bo też jako ciekawostkę chcę Wam powiedzieć, że w ogóle zaryzykowałam z kupnem ich przez internet. Bo jeżeli chodzi o pozostałe kwiatki, to zazwyczaj w jakimś sklepie są na przykład, nie wiem, w Ikei, w budowlanych, w Biedronce, można trafić się, są mniejsze, większe, więc możecie sobie wybrać. No i też zaryzykowałam właśnie z zamawianiem przez internet. Pewnie dam Wam znać po jakimś czasie, jak one tam żyją, <laughs> tak? Czy wszystko z nimi w porządku. Ale jako że jest teraz zima, to byłam właśnie ciekawa, jak te kwiatki będą zapakowane. I każdy z tych kwiatków, czekajcie, gdzieś tu jeszcze mam, był zapakowany w takie coś, co jest, nie wiem, jak taka flizelina, coś takiego. I na dnie, słuchajcie, to jest jeszcze ciepłe, bo ja w zasadzie dopiero co to otwierałam. Jest taki wkład ciepły, żeby te kwiatki, jak rozumiem, miały w miarę ciepło w tym pudełku. Więc skoro one były nadane wczoraj, ten wkład jest nadal ciepły, mogę sobie ugrzać ręce, no to chyba faktycznie tam im strasznie źle nie było. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nic im z czasem nie będzie. No i zobaczcie, te sadzonki, które właśnie zamawiałam, to one są naprawdę maleńkie. Na wiosnę będę musiała je sobie przesadzić w ciut większe doniczki, bo one też tam mają teraz taki torfowe tam wypełnienie, a muszą mieć lepsze, takie przeznaczone do sukulentów i kaktusów. No ale musicie przyznać, że są po prostu urocze. Jeszcze jako ciekawostkę chcę Wam pokazać jeden sukulent, który bardzo mi się spodobał. No bo popatrzycie na niego, no to jest bardzo ładny. Ale słuchajcie, jak się przyjrzałam w domu i potem jak zaczęłam sobie więcej o nich czytać, to właśnie w niektórych sklepach, szczególnie tych takich marketach budowlanych, można trafić kwiatki, które ktoś już pomalował, posprajował, więc to chyba nie są najszczęśliwsze roślinki. Liczę tak naprawdę, że one zaczną odrastać z czasem i będzie już normalna, bo też boję się, że jak zacznę tutaj go czyścić czy obierać, to jeszcze by się uszkodził. No ale ogólnie to chyba nie jest najlepszy pomysł. W sensie <laughs> dziwne są pomysły, żeby te kwiatki ładniej wyglądały, tym bardziej tak jak widzicie, zobaczcie, one naturalnie też są takie odmiany, które są właśnie lekko na przykład różowe. No akurat nie mam takiej może lekko żółtej, ale widziałam, że są i można tych kwiatków naprawdę bardzo dużo sobie odmian zbierać, tak? <laughs> Zamiast kubków czy magnesów. Więc nie widzę potrzeby ich sprayowania, no ale Widać, ktoś na to wpadł. Zresztą widać też po doniczce, że słuchajcie, jest wysprejowana też. No ale liczę, że on z czasem po prostu ta farbka mu zejdzie i że do tego czasu też da radę. Więc to też jako taka, w sumie taka trochę ciekawostka. No tak Wam chciałam pokazać te małe kwiatki. Jestem bardzo ciekawa, czy znacie sukulenty, czy wśród Was też ktoś już na ich punkcie oszalał, czy nie. <laughs> Więc dajcie koniecznie znać i też na Domowa TV podlinkuję Wam wpis. Będzie taki krótki wpis o tym właśnie, jak się nimi opiekować. Może ktoś prócz mnie będzie je też zbierać, bo ja przyznaję, że naprawdę zakręciły mi w głowie. Dobra, to taki bardzo krótki film, bo chciałam Wam pokazać te moje sukulenty, o które też właśnie na Instagramie często pytacie. Miłego dnia, pa pa!